Jest, kurwa, najebany. Najgorsze to są te, kurwa, tych czujników, kurde, od tego wszystkiego. Dobra. Już tam tutaj nie leci. No bo jak leci, to trochę. Zakręcamy sobie. Kurwa, podaj mi tą ścierę, co z góry?
Co?
Nie, ścierkę.
Ścierkę.
Okej. No to powycieramy. Żeby klient później nam nie narzekał, że Gabriel zostawił tak syf. To tutaj z boku na razie. To na boczek na razie. I dokręcamy śrubką. Okej. Też czuciem. Pamiętajcie, że to jest bardzo cienka miska olejowa, panowie i panie. To jest bardzo cienka miska olejowa i też jest chyba 15 newtonów, co chodzi o tą śrubkę, tak? Czyli tak kurwa trochę bardziej z czuciem. Dobra, słuchajcie, bierzemy się za odkręcenie hybrydy. Najpierw olej z hybrydy, a później spuścimy sobie płyn, bo płyn będzie leciał na ziemię. I tyle. Czekaj, gdzieś to była ta długa grzechotka taka? Ta grzechotka taka długa. A, tu jest. Ta brązowa, uważaj się nie upić, bo na oleju. Tak, żeby zruszyć. Janusz też sobie robił sam, co ma tego MX-a. Też na ziemi sam sobie zrobił. Wszystko. Tutaj będzie... Zobaczymy tutaj. Zobaczymy, co tutaj nam zleci z tego.
Lumpa kurwa leci.
Zaraz zobaczymy. A, jeszcze czerwony. No, ale nikt nie zmieniał na pewno. No, ale nie jest też zły. Nie jest też najgorszy, bo leci jeszcze w miarę czerwony. Elegancko. To nie jest mój Prius, kurwa. Co taka ślumpa leciała.
Żółw tu znany i będzie na całą Anglię. Ja ci mówię, to legenda będzie, to trzeba trzymać i naprawiać.
No i... Tak. I tutaj macie, zobaczcie, tutaj macie spust płynu chłodniczego na dziesiątkę imbusa tak samo. Zaraz to odkręcimy, zaraz wam pokażę. Dlatego ta hybryda jest, będzie wieczna, bo ona jest schłodzona olejem i jest schłodzona kulantem. Tutaj macie kulant. No zobaczycie, wszystko zleci. Ale wiecie co, ja zrobię tutaj troszeczkę bliżej, żeby wszystko nam zleciało tutaj z tego. Proszę bardzo, trochę szybciej nam zleci. Trochę szybciej nam zleci.
Dużo szybciej leci, no, więcej leci.
No i lepiej.
No weź, a w Audi albo w Mercedesie wymieniaj olej w skrzyni w automacie, stary.
No tylko tak dynamicznie, nie?
Nie no, że te...
Ja tak w Mercedesie robiłem w salonie, nie?
No.
A to 500 teraz, 600.
Kurwa, 10 litrów oleju, kurwa, człowieku.
Ile się wymienia w tym samochodzie? No.
Co jest?
Co ile się wymienia olej w tym samochodzie?
W hybrydzie co 60 tysięcy się powinno wymieniać.
Dużo.
Lub no co 60 tysięcy kilometrów. Lub to co 3-4 lata, nie? No to nie jest skomplikowane. I samemu można sobie zrobić.
Bo w dieslach i tak jest co rok, nie?
Znaczy w silniku to powinno się raz do roku lub 10 tysięcy, nie?
10 tysięcy 10 kilometrów, nie mil.
Walnąć. No.
Oni tu mile zalecają, 10 tysięcy, nie?
Tutaj 10 tysięcy, no albo 15. Toyota 15 tysięcy mil. <laughs> Zaleca. No później awarię, kurczę. No to dobra. No to możemy brać olej do silnika, słuchajcie. 4,4. Tak samo jak i do żółwia. Mamy 1,8. Słuchajcie, co chodzi o żółwia 1,8 i takiego Lexa czy RAV4. Słuchajcie, to są takie same jednostki, tylko to, że silnik ma więcej pojemności, ale co chodzi o serwis i to, ile wchodzi towaru w niego, to jest wszystko to samo. Skrzynia 3,8, 3,6, silnik 4,5. Znaczy niby większy silnik, ale o cholera. I tutaj też macie do wyboru olej 5x30 0W20.
No widzicie, to jest tylko silnik odwrócony jakby, bo z przodu ma kolektor wydechowy, a z tyłu ma kolektor ssący, ale to nie ma żadnego problemu, żeby go wyciągnąć. No na pewno lepiej jest wyciągać ten silnik, jak jest kolektor wydechowy z przodu, ale to rzadko bywa. No dobra, resztę damy na dolewkę w razie W, jakby kiedyś trzeba było. Trochę się rozlało, ale no nie jest. No klienci patrzą, a łapy się trzęsą, cholera.
Wiary nie było pewnie, dlatego się łapy trzęsą.
<laughs> Ćwiara nie była walnięta z rana i kurwa.
Wiara z rana nie weszła. Zaraz wiarę machnie w górę, po jednej.
Tak. No ale nie jest, no dobrze, że nie padał, bo kurde. Dobra, to mamy. No dobra, zakręcamy. Hybrydę zakręcamy, wszystko ściekło, elegante. Można zakręcać i bierzemy, spuszczamy płyn. No i niech mi to ktoś powie, że to jest skomplikowane. Kurwa. Że to jest, kurczę, skomplikowane. Zakręcamy hybrydkę. Pach. Proszę bardzo, zakręcamy, na razie delikatnie. I teraz wyciągamy ten olej. To na boczek, olej tutaj. A parę litrów to jest leciało. No dobra, to na razie na bok tutaj. I odkręcamy. Tylko ta generacja i trzecia generacja Priusa Aurisa mają chłodzenie kulantem. Op. Dlatego one są, kurwa, nieśmiertelne. Widzisz, już kapie? No. Akurat do lasu, kurwa. Zobacz. Z całego układu ci zleci. Zobacz. Widziałeś? Z całego... Dobra, niech to leży. Z całego tego sobie niech zleci. Niech sobie zleci. Dobra, chuj tam za tym. Tam nic nie będzie.
I to masz radiator na górze odchłodzenia falownika, odchłodzenia skrzyni biegów. Tak samo jest pompka wody, bo silnik tutaj nie ma elektrycznej. Jest manualna pompka, którą się tam wymienia, kurczę, przy około 150 tysiącach. Pompa wody i pasek i napinacz. Nie ma elektrycznej, tak jak w Priusie. Czy to lepsze rozwiązanie? Nie wiem. No. Później tu się wlewa, później pokażę Ci, jak to się odpowietrza wszystko. Samo się odpowietrza. <laughs> No nie ma czarów, kurczę. Co chodzi o ten samochód, to nie ma czarów, no. I jak ktoś wam tam powie o dynamicznych wymianach w Lexusach, co chodzi o skrzynię Lex i Toyota, to pokażcie mu filmik, a gościa kopnijcie w dupę, kurwa, który będzie wam to zalecał. Żeby, kurwa, was okraść, kurwa, z waszych pieniędzy. Czekaj, ja wezmę te śrubki, żeby nam nie poginęło, bo później będzie... No dobra, zobaczcie, no zleciało. Zleciało. Chwila, moment i wszystko zleciało. To sobie położymy. Dobra, pyk. Teraz będę musiał trochę więcej podnieść, bo muszę się dostać za długą półośkę. Za długą półośką jest wlew. Także podniosę bardziej tył. Jest. No i dobra. Dobra. Teraz tak. Trochę inaczej musimy wszystko zrobić. Skoro robimy to na ziemi. Olejek nasz. Teraz razem silnika i z hybrydy. Nie, do lasu nie będę wylewał. Pamiętajcie, do lasu oleju się nie wylewa, kurwa. Co jest?
Dla bad boya.
No. Tak jest, no a jak? Dobra, muszę iść po strzykawę, żeby wsiuknąć olej. Można oczywiście użyć samej butelki. Słuchajcie, sama butelka, co ma siura, bo tam będzie dużo miejsca. Zaraz wam to wszystko pokażę. Ale pogoda nam się zrobiła, panowie i panie, ale pogoda nam się zrobiła. Strzykawę mam tutaj, którą dostałem, <laughs> z TikToka Shopa. Podniesiemy go trochę wyżej. Można użyć takiej strzykawy lub samej butelki z takim siurem, żeby sobie wsiknąć olej. Ja dostałem ją z TikToka. Pyk. Mamy 4 litry oleju.
No trochę botu nam się zrobiło, ale to nic. Dobra, teraz będzie potrzebne mi to i to. Ale muszę go wyżej podnieść tą stronę. No, także chwilę będzie głośno. Muszę się tam wcisnąć. Dobra, nie będę nim pajacował, bo jak mi spadnie na łeb. Jak mi spadnie na łeb, to do roboty jutro nie pójdę. Muszę się pod niego wcisnąć. Okay. Trochę. I już wam pokazuję. Biorę tutaj ten. Mógłbym to jeszcze trochę inaczej podnieść. Czekajcie, trochę go. Bardziej w tą stronę. <laughs> No nie trzeba kombinować, no. Na ziemi dawno się nie robiło. Ostatnio co robiłem, to robiłem, ale klocki. Trochę wyżej, żeby się pod gościa wcisnąć. No i dobra. Na góry nie poleci.
Do góry na pewno nie.
<laughs> A weźmiemy kamera. Akcja. I tak. I tutaj mamy, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj nad tą półeczką tutaj jest korek, żeby wlewać. No nie będę może nagrywał tak, jak ja to wlewam, bo aczkolwiek mogę wam tutaj, żebyście sobie widzieli. Imbus, dziesiątka. Ciach. Dziesiątka. Pamiętajcie, żeby dobrze nasadzić, kurwa, tego imbusa, który jest na tej dziesiątce, bo jak wam się omsknie, to będzie pizda. Także dobry klucz, pach i poszło. I poszło.
Opa, uszczeleczka. Później się wyczyści. Wiesz co, połóż to z boku, później to wyczyścimy, połóż gdzieś tam to. I dobra, podaj mi tą strzykawę, te butelki i będziemy... <laughs> Tutaj pomoc musi być ze strony, wiecie.
No trzeba się bawić, kurwa.
O, czekaj, no tutaj mamy otwarte.
Masz otwartą kurwa flaszkę, dziubnij se.
I... Zobaczcie, kurde. No może się utrzymać. Proszę bardzo. Do butelki wchodzi pół litra. Opa. Nie potrzebujecie do tej strzykawy, pamiętajcie. Wystarczy butelka z siurem. Łeb do góry nogami. Siup. I siedzi. Raz. Raz.
Ciągać?
Czekaj, czekaj, czekaj. Co? I ja wam coś powiem. Do tej skrzyni wlejecie litr oleju i tak ona będzie chodzić. <laughs> Tutaj nie ma sprzęgieł jakiś. Poszła. No. Dobra, otwórz mi nową teraz. Uważaj, bo się upierdolisz.
No się pierdolę.
Aha, no to dobrze. Tam są rękawiczki, sobie załóż te pomarańczowe chociaż do tego oleju.
Dobra. Się kurwa ręce nakremują.
Opa. Tak chciałem wam pokazać, że to da radę zrobić sobie normalnie pod chałupą. To nie trzeba jakichś wybitnych, kurde, wiecie. Jak ktoś wam powie, że to kurwa trzeba być jakimś kurwa inżynierem, to nawet i piorun może by zrobił. No nie wiem. No może by ciężko było, ale...
Nie ryzykowałbym takich stwierdzeń.
On by musiał nam zapłacić, żeby zrobić.
<laughs> No tak. Opa.
A piorun progres robi, nie ma co mówić.
No nie, no powolutku robi, powolutku.
Powolutku, on ma taki slow motion lekko.
Opa, i następny ciach. Dobrze, że to nie jest jakiś kurwa olej do manualnych skrzyni, bo by na pewno ciężko szedł. Na pewno by nam ciężko szło. Aha. Powoli, no spokojnie. Się nie pali, kurde.
Otwarłeś przesunąć?
Okej, no spokojnie, poczekaj, poczekaj. Cześć, cześć, cześć. Nie pali się. No spokój nas tylko uratuje, pamiętaj, nie ma co drzeć koszuli. O. O. No i zobaczcie, niby dużo większa hybryda, niby tego, ale oleju wchodzi tyle samo co do żółwia. Oj, kurde. Okej. Okay. Wiecie, zrobicie sobie taki kurda serwis, zobaczcie, jaki macie spokój na jak długo, jaki czas. Godzinę, dwie, trzy poświęcić. Robicie takie coś, kurde, i później macie spokój na... No bardzo długo, no kurwa. Hybryda następnym razem, mówię, 3 lata, 60 tysięcy. No to wiecie, no to... Czekaj, jest tam ten papier, daj mi trochę tego papieru, albo... A nie, tu mam ścierę, czekaj, czystą. Mam ścierę czystą, okej. Okay. Mówię wam, jak się przypominają stare czasy, jak się kulałem pod tymi samochodami. <laughs> Ale dobrze było, kurde. No mówię wam, ja takie rzeczy robiłem na ziemi. Ale jak się na ziemi nauczyłem, to kurwa... <laughs> Na rampach jestem mistrzem świata, kurwa. Ile wlaliśmy już? 3? 2?
To jest ostatni litr. Ostatnia butelka pełna.
O.
300 ml zostało.
A, no jeszcze setka i tyle. Tutaj nam się olej nie przeleje, dlatego że jest podniesiony z drugiej strony. Bo zazwyczaj się wlewa 3 litry, 2,8 i trzeba silnik odpalić, żeby hybryda trochę zaciągnęła do pompki i wtedy resztę się dolewa. Ale my mamy go podniesionego krzywo, dzięki temu nam nie będzie lecieć, a wiemy, ile mamy wlać. Książkowo, ale ja wam mówię, wlejecie liter i tak on będzie chodził. Tam nie macie sprzęgieł, tam nie macie nic. Tam są dwa generatory. Trochę oleju potrzeba jest, żeby chłodzić, no, smarować łożyska, nie? No dobra, jednak nam się przelewa. Słuchaj, mamy tą śrubkę tam?
Śrubkę mamy, no.
No trochę ją przetrzyj. I po temacie, panowie. Myślałem, że się nie przeleje, no ale... No i galant.
Masz i busy po drodze.
Okej. O, no i dobra. Tutaj wam poleci trochę na tłumiczek, ale to się nie przejmować. Zaraz się on odpali, się zagrzeje. No i dobra. Może hybryda będzie cała przeserwisowana. No i gra. Gra i tańczy. <laughs> Trochę to powycierać. Tu trochę to zostało. Ile? Setka została. No nie ma co tam świrować. Czy jest jeszcze jedna szmata gdzieś tam na górze, czy nie?
Jest.
Podaj. Ja tutaj trochę powycieram. To nie zapominamy tutaj o dokręceniu tego wszystkiego, sprawdzaniu jeszcze raz, żeby czasu nie poleciało. Wiecie, klient przyjedzie i będzie na gwarancję chciał. No i gra, dobra. To to mamy. Tutaj poleciało mi trochę na tłumiczek, ale to wyparuje wszystko zaraz. Się odpali. Dobra.
No. Nie, powinno tyle wylać masło.
No jeszcze kawa z TikToka też dała radę, nie? Bo tam TikTok magazyn jest.
No, nie, nie. TikTok magazyn jest, no.
Później do magazynu pójdziemy zobaczyć, co jest.
Tak, coś co może ciekawego się znajdzie. Słuchajcie, to tak, zakładamy ten osłonę, odpalamy, wlewamy kulant, odpowietrzamy cały temat i bierzemy się za hybrydę, za baterię.